Rzeszów wkracza w nową erę ekologicznego transportu. Miasto zakupi 20 zeroemisyjnych autobusów wodorowych. Na realizację tego celu Rzeszów otrzymał niemal 70 milionów złotych z funduszy KPO. Umowa o dofinansowanie została już podpisana, a przetarg ruszy niebawem.
Będziemy szybko chcieli ogłosić przetarg tak, żeby być może w wariancie optymistycznym już w przyszłym roku pierwsze autobusy wodorowe, czyli w pełni ekologiczne, zeroemisyjne, pojawiły się na ulicach Rzeszowa i służyły naszym mieszkańcom i nie tylko naszym mieszkańcom, a także osobom przyjezdnym, przyjeżdżającym do naszego pięknego miasta. Flota autobusów zostanie uzupełniona o właśnie o ekologiczne pojazdy, ale dzięki temu też wyeliminujemy część tych autobusów starszych, które może nie mają spełnionych tych norm najściślejszych, które obowiązują obecnie.
Dostawcę wodoru dla miasta wyłoniono już we wcześniejszym przetargu.
W tym przetargu zwyciężyła spółka Polenergia, z którą zostanie podpisana umowa 15-letnia na dostarczanie właśnie tego tak zwanego zielonego wodoru na potrzeby rzeszowskiej komunikacji publicznej.
Nowe autobusy wodorowe podniosą standardy rzeszowskiej komunikacji. Będą komfortowe i bardziej dostępne dla pasażerów.
To będą autobusy o długości od 10,5 metra do 12, czyli to będą te takie standardowe, klasyczne autobusy i założenie wstępne tego przetargu jest takie, żeby były to pojazdy, które mogą na swój pokład zabrać minimum 55 osób.
Pierwsze autobusy wodorowe wyjadą na ulicę Rzeszowa już w przyszłym roku.